Zadanie numer trzy. Hydrostatyka. Zatrzymaj film i zapoznaj się z treścią zadania. Będę tę treść omawiał w oparciu o rysunek. Wypisałem wszystkie dane, przeliczając je do układu S I. Mamy do czynienia z taką sytuacją, że probówkę otworem do, do dołu skierowaną zanurzono w kuwecie z wodą. Ciśnienie, objętość i temperatura są ustalone P zero, V zero i T zero. Następnie ogrzano powietrze w probówce, w wyniku czego ciśnienie zmieniło się na P, objętość na V i temperatura na T. W wyniku tego ogrzania poziom wody w probówce obniżył się o delta H. Mamy znaleźć temperaturę, jaka się ustaliła po ogrzaniu. Piszę dwukrotnie równanie Clapeyrona opisujące stan na początku i na końcu gazu, czyli powietrza znajdującego się w probówce. I popatrzmy, że ciśnienie P po ogrzaniu będzie równe ciśnienie P zero plus ciśnienie wysokości słupka wody o wysokości delta H. To jest tyle. Objętość, która się ustaliła, jest równa objętość V zero plus przyrost objętości, który jest równy delta H razy S, wysokość słupka tego delta H i przekroju poprzecznego probówki. Mamy taką objętość. Mając te wielkości, idę do równań Clapeyrona, dzieląc je przez siebie stronami. N R z prawej strony się upraszcza i zobacz, otrzymuję równanie, w której nie wiadomo jest tylko temperatura końcowa T. Wyznaczam ją.